Wiesz jak ten? Łatwiej będzie zsynchronizować dźwięk z filmikiem?
Jak?
Będziesz miał trzy takie te.
A, dobra.
Dobra, siedzimy.
Ej, Łukasz!
No co, Marta?
Już chyba wiem z kim. <laughs> Ej, Łukasz!
Co jest, Marta?
Chyba pójdę na imprezę. Tak.
W sumie najlepszy wybór.
Wiem, on jest taki przystojny i męski.
No nie mi to oceniać, ale do ciebie w sam raz pasuje.
Wiem.
Co tam, Rafał?
Nic tam, Łukaszu.
Idę do domu.
Ja również. Chodźmy razem.
14! 14!
O!
Patrzę tam. Nie patrzcie w kamerę. Pod żadnym pozorem.
Dobra, dobra, no.
Trzeci raz.
Ale w sumie też można.
Nie! W kamerę.
Ale w kamerę też można, na przykład... Co?
Okej.
To są jakieś kawały?
Tak.
Lubisz matematykę? Jeśli tak, to dodaj mnie do siebie, odejmij nasze ubrania, podziel ze mną łóżko i zacznijmy się mnożyć! <laughs>
Nie.
No cóż, no to dalej.
Dlaczego jadący pociąg stuka kołami? A jaki jest wzór na obwód koła? 2 pi razy r. A ile to jest pi? 3 z hakiem. No i właśnie ten hak stuka.
<laughs> Ale nie, to powinno być takie coś, żebyśmy nie zrozumieli, naprawdę.
Głupie.
Weź jakieś takie trudniejsze. Poczekaj. No, usiądź normalnie. Będziesz tak siedział całe życie?
No.
Dobra, no to... 3, 2, 1. Dobra. I patrzę tam, nie?
No co ty? Najpierw oglądam telewizję.
No dobra, dobra. Ale to i tak pewnie nie będzie widać.
Ej, no oglądajcie!
Nie, powinieneś powiedzieć oglądajcie po prostu. Ona zawsze mówi oglądajcie, a nie. Nie no, oglądajcie. Mów tak z 5 razy i zrobimy najlepszą.
Oglądajcie! Może zrobię takie pause.
No, nie wiem. Albo zrób też po prostu oglądajcie.
Oglądajcie.
<laughs> Bez przesady, kurde. Już? Ciekawe jakby było... <laughs> Czekaj. Czekaj jeszcze chwilę. Ciekawe jakby to był... <laughs> Ja pierdzielę, no. Slim Shady. No dobra. Tak już w sumie zepsułeś. To twoje, nie?
Pomówić. Tam się patrz.
Ej, a Tatarzy? Aha, a Tatarzy? A słyszeliście, że Tatarzy... A Tatarzy to... A Tatarzy to ten... A Tatarzy... A Tatarzy? A Tatarzy? A Tatarzy...
Okej.
Dobra. 2, 1, 0, start.
Nie. Nie. Nie! Nie. Skończ, kurde.
Co? Co ty robisz?
Kurde, wyrwałem pobić Mirę.
Pamiętasz, że ty będziesz siedział, więc się skuliłem trochę.
Wiem. Kurde. No Jezu, tak troszkę tylko.
Widzę siebie tak, taram, tam, pim, ba, bam, bam, bum, baram, bam, bam, bam.
Czemu to tak topornie chodzi?
Bam, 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 bam.
No dobra, wiem co zrobię.
Czekaj. Dobra.
No ale już?
No już dawno, ja cały czas kręcę, już 30 sekund.
Boże, to powiedz, daj mi jakiś znak.
Ale ty możesz kiedy chcesz, proszę bardzo.
Koniec.
Ale nie widać tego na tym.
Aha. <laughs> Pap, pap.
Trzeba coś... No weź, czekaj, rozłączę. Bang, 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 bang.
Robimy internety.
<laughs> Czekaj, jak to było? Aha.
Dalej idź, stój tam, ja do ciebie przyjdę. Nie tu, tu jak się kończy kanapa.
Ale może się spotkamy gdzieś.
<laughs> Okej, pod kaskadą.
Dobra.
Tu jak się kończy kanapa. Uwaga, zaczynam. Ale masz ładną sukienkę, Mira, pięknie wyglądasz.
Odwal się!
Odwal się.
Dyktafon włącz.
Cześć, Rafale.
Cześć, Miru.
Podoba ci się Mafia?
No nie wiem, taka średnia jakaś.
A grałeś w ogóle w jedynkę?
No grałem, ale to dawno było.
Przeszedłeś? Czy też do połowy doszedłeś i już koniec?
No wiesz, no ale...
Wystarczy dwójkę teraz?
Ojejku. Może chcę grać w dwójkę. O co ci chodzi? Nie muszę grać w jedynkę od razu.
No ale ma być... Miał być taki...
Co?
O Jezu, gorąco mi. To miało być tak, że tylko twarz widać. Żeby...
No to nie będzie tak widać. Poczekaj.
Zabiję skurczysyna.
Jak ty się wyrażasz o nieletnich?
To było w dniu świra.
Dobra, dobra, już. Teraz będzie dobrze.
Muszę chodzić all night long. Ej, Dziębi! To Dziębi. To Dziębi utniesz.
Nie wal tak mi w klawiaturę! Ty, podoba ci się Mila Kunis?
No kurde.
Ale fajnie zagrała w tym, no ale wiesz, co mi się bardziej podobało w takim innym filmie?
Wtedy najlepiej tak.
Jak to on się nazywał? Czekaj.
Czarny łabędź.
A, no właśnie ta scena z kurczę.
Aha. Ile ty masz lat, że to oglądałeś?
A. Co?
Gówno.
Bardzo fajne.
Pogadam sobie przez TeamSpeaka z Dziębim i Stefanem i... No i z nimi. Nie mam więcej kolegów. Mira, czas kultywować rosyjskie zwyczaje.
Jeszcze raz.
A może dyktafon włączę?
Ja kocham twoje ręce.
Łokcie.
Dobra, schowam już to, żeby nie było podejrzeń.
Czemuż to gówno teraz nie działa?
Dlatego mi się klei wszystko, ręce nawet. Wow. Chcę, żebyś założyła nogi, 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 a ty pokaż swoje nogi.
Patrz jaki. Co to jest piosenka o Pistoriusie?
Nogi, dupa, dupa. Ma.
Chcesz, żebym założył nogi. <laughs>
O tym przestępcy? Czy biegaczu? A zapomniałem, że to jedna osoba.
O tym co? To ten, co przebiegle robi <laughs> przestępstwa.
Spoiler. O. <laughs> To akurat pusia była.
Ktoś przychodzi, a ja siedzę ubrany jak idiota.
Ej, to jest mój sweter. I.
A gdzie masz okulary?
Mam.
No ale na ryj.
<laughs>